Jakie auta Polacy najchętniej sprowadzają z U S A? Dzisiaj top pięć modeli sprowadzanych przez naszych klientów. Miejsce piąte, Audi Q pięć, bardzo popularny S U V od Audi, od lat tak naprawdę cieszący się dużą popularnością. Miejsce czwarte zajęły ex aequo S U V-y amerykański i europejski, czyli Dodge Durango i Volvo X C sześćdziesiąt. Podium przejmuje Ameryka i na miejscu trzecim ex aequo dwa amerykańskie wozy, ale tutaj zupełnie inne, bo mamy tutaj Dodge'a Chargera, czyli popularnego amerykańskiego sedana, który jest dostępny zarówno z silnikami trzy sześć V sześć, jak i z silnikami V osiem w tych mocniejszych wersjach, które już są swoją drogą na wymarciu, więc może warto się zainteresować. No i mamy też typową amerykańską terenówkę, czyli Jeepa Wranglera, no jest to już pewna klasyka gatunku. Miejsce drugie, klasyczny amerykański muscle car, czyli Dodge Challenger. No i w przypadku tego samochodu również sprowadzamy cały przekrój wersji, od wersji podstawowych z silnikiem trzy sześć V sześć do takich grubasów jak Hellcat. No i miejsce pierwsze, król jest tylko jeden, niezmiennie od lat, amerykański S U V Jeep Grand Cherokee. Wiadomo, rynek motoryzacyjny jest dynamiczny i bardzo szybko się zmienia, więc napisz w komentarzu, jakie top pięć aut typujesz na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.